Jak tam, chłopie? Wstałeś już? To dobrze. Lecimy z tonażem. Dzisiaj Barczewo i Drążejro. Czyli barki, drążek. Także lecimy z tonażem. Zapałka gotowa. Brodziwo jest. Także Kratos, czy tam nie, Kratos. Kratos w natarciu. Kratos, Krotos, nie wiem. Ogólnie kumpel zrobił mi taką grafikę z tym takim czerwonym paskiem. Mówi, że wyglądam jak Kratos. Czy Krotos? Nie wiem, z tej gierki. Ogólnie gdzieś mam nawet te filmiki, muszę na TikToka je powrzucać. Że ja jako superbohater. <laughs> Dzieciaki to w tym siedzą, nie? Ja to się nie znam, ale oni grają w te gierki i tam mnie montowali mnie z Johnem Bravo, Skrzypas kontra Johnny Bravo, Skrzypas kontra Kratos, Skrzypas kontra ktoś tam jeszcze i brali moje wycinki z TikToków, nie? Także tego. Fajna, fajna zabawa. Jedziemy z tonażem. Jest ciężar właściwy. Tu jest, proszę ja Ciebie, 25, 20, 50, 60, 70 kilo. 70 kilo. Także jedziemy z tonażem. Z tej perspektywy nie widać, ale tu jest pełen wyprost. Tu jest pełen wyprost. Bo tu jest inne załamanie, pod innym kątem, ale od przodu to jest wyprost. O. Bo ja nie robię w pionie tak, tylko pod takim kątem, nie? Tu. Także może się wydawać, że to nie jest wyprost, ale to jest pełen wyprost. No i teraz zdejmujemy pasiwo. Pasiwo zdejmujemy i lecimy z drążejro. Drążejro z gumą robię. Pokazywałem już, że bez gumy też robię. Ale robię z gumą, bo za każdym razem muszę to tłumaczyć, no bo trzeba, tak? Nie każdy w sumie ogląda. Chodzi o przepompowanie. Dzisiaj biało-czerwono. Polska, Polska górą. Zobaczcie, tutaj mam flagę naszą Orange Ten toporek, ten tu, wykopałem, ja ogólnie byłem saperem. Miałem uprawnienia na 5 lat saperskie. Ten toporek wykopałem z poniemieckiej leśniczówki, tutaj w okolicach Wałcza, która nie była naniesiona na polskich mapach, tylko była naniesiona jeszcze na niemieckich mapach. Także leśniczy nawet nie wiedział, że tam była leśniczówka, bo tam ta leśniczówka, potem tam powstało jakieś bagno. Tam było bagno, trzciny i po prostu przez dekady, dekady nie było tam nawet jak wejść. A my akurat robiliśmy, oczyszczaliśmy las i akurat tamte bagno było takie bardzo gorące lato i to po prostu wyschło na tyle, że mogliśmy wejść i ten teren obczyścić. I tam był taki pagórek wielki. Taki nasyp z ziemi i z cegłówek. Więc wołamy kierownika, mówię coś tu do kierownika, że coś tu było. Kierownik nasz wziął mapę, bo miał stare mapy niemieckie i okazało się, że tam była jakaś leśniczówka niemiecka, jakiś domek. Ogólnie tam na mapie miał gospodarstwa, gdzie były po niemieckie, my żeśmy tam szukali, tam była masakra. Tam jak się wchodziło, to po prostu się tam siedziało już miesiąc na takiej działce. A chodziło o to, że my mieliśmy płacone od hektarów za działkę. Na przykład tam parę stów za działkę wychodziło, nie? Niekiedy wchodziło się na działkę i się jeden hektar, tak? Czy ar? Nie, hektar. Jeden hektar się robiło w jeden dzień, bo na przykład działka była czyściutka. Jeden gwóźdź się znalazł, czy tam jedna podkowa i 7 stówek wpadało praktycznie jednego dnia. Ale były działki, gdzie się siedziało po prostu miesiąc. I wtedy to się już nie opłacało. Bo jeden zarobił na przykład za miesiąc 5000, bo zrobił kilka działek, a drugi zarobił 700 zł, nie? Czyli to tak właśnie lipa, to było takie losowanie. Losowaliśmy, gdzie kto jaką działkę brał. Tam też były układziki, bo niekiedy ci, co sprzyjali, że tak powiem, kierownictwu, dostawali lepsze działki. No ja o tym wiem, bo kierownik brał mapę, widział topografię terenu, gdzie co było, gdzie jakieś były transze, gdzie okopy i tym, co mu sprzyjali, gdzie byli może, nie wiem, dla niego, nie wiem, lepsi, bardziej komunikatywni, dostawali lepsze działki. Tak mi się wydaje, bo tak po prostu takie miałem odczucie. Ale mogę się mylić. W każdym bądź razie tą siekierę wykopałem z tej właśnie leśniczówki i kolega mój mi dorobił do niej dorobił mi rączkę do niej, obczyścił mi ładnie. Ona już zaśniedziała, nie? Ale to jest ręcznie kuta. Ręcznie kuta.
Ogólnie mówię, byłem saperem, wbijajcie do mnie na Facebooka, bo tam, ale muszę ogólnie zaproszenie bym musiał przyjąć. Bo tam na Facebooku mam zdjęcia. Ogólnie wstawię tu miniaturkę. Mam zdjęcia, gdzie wykopywałem pociski po 600 kilo. No tego było od groma, bo żeśmy oczyszczali tutaj. Tu ogólnie był wał pomorski. Oczyszczaliśmy ten wał pomorski i natrafiliśmy na miejsce, gdzie był magazyn, zdetonowany magazyn broni poniemieckiej. I nie wszystko wybuchło. Także były tam dwa pociski po 600 kilo. Traktorem je wyciągali, mam nawet zdjęcie. A takich pocisków, takich to wyciągałem co rusz, co chwilę, nie? Także praca bardzo niebezpieczna. Wstawię Wam tutaj miniaturkę. Będziecie mogli <laughs> zobaczyć, no, jaką pracę wykonywałem przez no, kilka ładnych miesięcy. Dobra, lecimy z tonażem. Druga seria na ciężarze właściwym. Ale chwilę, ja drążka chyba nie zrobiłem. Serii drążka nie zrobiłem. Czy robiłem? Nie, chyba nie robiłem. Dobra, już nie zdejmuję pasa, bo nie mam czasu. Już nie mam czasu ogólnie, bo drążek się nie robi w pasie. Ale nie mam już, nie chce mi się go zdejmować i z powrotem zakładać. Także zapraszam. Znaczy nie, bo wszyscy i tak nie zobaczą, bo bym musiał zaproszenia przyjmować. Ale na Instagrama wbijajcie. O, na Instagrama wrzucę fajne zdjęcie. Wbijajcie do mnie na Instagrama. Na Instagramie się nazywam Skrzypas. Tam mam dwa profile. Jeden jest prywatny, ale wbijajcie tam gdzie jest więcej obserwujących. Tam jest taki ukośnik mały. Żeby mnie znaleźć, trzeba wpisać taki mały, taki ukośnik na dole. Ukośnik Skrzypas. I tam wbijajcie do mnie na Instagrama. Zapraszam Was. Zobaczycie fajne fotki z młodości i też takie teraźniejsze. Także lecimy z tonażem. Druga seria na ciężarze właściwym, czyli tak zwanym obciążeniu roboczym.
Z łokciem już lepiej. Biorę te PBC 157. Zacząłem trzecią fiolkę. Myślę, że trzeba będzie dokupić jeszcze. Jeszcze w kolano biorę, nie? To, co miałem wykręcone kolano. To jeszcze tam przyjmuję. No, myślałem, że będę tylko w łokieć musiał brać, ale no i by mi wystarczyło te 3 fiolki na ten łokieć, na pewno by się lepiej zaleczyło. No ale niestety postanowiłem, że szybciej doprowadzę kolano jeszcze do ładu, bo te ścięgna jeszcze są tam naciągnięte. Także myślę, że jeszcze będę musiał dokupić ze 3 fiolki. No i tak to wygląda. Słuchajcie, ja już wyrabiam tonaż od 99 roku. Także trochę ciało jest eksploatowane, ale staram się o siebie dbać. Nie piję, nie palę. Jeszcze muszę tylko redukcję zrobić, parę kilo i wrócić do formy z roku 2016. Tam było właśnie 100 kilo, 100 z hakiem i tam była najlepsza, najlepsza forma. Zapraszam tak o. Słuchajcie, przede wszystkim zapraszam Was do mnie na sklep skrzypastubeshop.pl. Zapraszam Was też do sklepu Furia z kodem jak tam chlopie, z małej litery pisane razem. Macie 10% rabatu. W KFD też mam kod. Chyba on jeszcze działa. Trzeba było to sprawdzić w sumie, bo nie utrzymuję kontaktu już praktycznie z kierownictwem od 3 miesięcy chyba.
Tam ciągle są jakieś zmiany. Także wiem, że miałem kod Skrzypas. 5% rabatu było. Także możecie też wbić i sprawdzić, wklepać mój kod. Myślę, że on powinien być. Bo ja jeszcze w KFD jestem. No to macie trzy rzeczy Wam łatwiej. Żeby lepiej mieć koszulki na trening i odżywki. Także wbijajcie i korzystajcie. Jedziemy z tonażem.
Także jedziemy dalej z tonażem, chłopie. Dalsza część Barczewa. Przenosy hantliwa. Także nie płacz mi, chłopie, że się bujam. Bo to jest ciężar dla prawdziwych chłopów. A ty tam ćwicz tymi piętnastkami. I nie płacz mi tutaj.
<laughs> Dobra, i teraz jeszcze robię takie ćwiczonko. Na chwilę zniknę, bo muszę założyć. To jest na potężne i silne karczewo. O. I teraz druga strona. Potężne karczewo. Także jak ktoś cię złapie za szyję, to napniesz karczewo i nikt ci nie założy duszenia, chłopie. Bo jak tu założyć duszenie? Zobacz. Jak by musiał mi ktoś tak szyję rozchylić, żeby tu włożyć rękę, a i tak jest tak mało miejsca, że wystarczy, żebym zrobił tak. I nikt nie jest w stanie mi założyć krawata nawet. Chyba żebym miał szyję taką odsłoniętą i ktoś by mnie podebrał z tyłu, ale musiałby być bardzo silny. A i tak bym miał mało miejsca. Także polecam. I też jeszcze do tyłu można robić, do przodu. No, także ja jadę dalej z tonażem. W sumie to już więcej ćwiczeń nie, jeszcze może jedną zrobię.